Dzisiaj jest dzień sadzenia pomidorów. To miała być grządka kapuściana, ale zmieniliśmy zdanie. Kapusta będzie rosła w snopkach słomy, natomiast tutaj powstała grządka z dominacją pomidorów. Pomidory z naszej rozsady to są pomidory malinowe, faworyty wysokie. Dla każdego pomidora przeznaczone jest jedno pole, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Co dwa pola posadziłam pomidory. W tych pozostałych polach tutaj na przykład już są wysadzone selery. I co jest ciekawe, że to jest właśnie też grządka, z której nie była w ogóle od jesieni ściągana ściółka. I ziemia, pomimo tego, że już od wielu, wielu dni nie pada deszcz, ziemia jest po prostu bardzo przyjemnie wilgotna. Posadziłam już w zasadzie prawie wszystkie pomidory. Każdy pomidor ma e, bazylię. Tu na skrzyżowaniach poszczególnych pól posadziłam aksamitki. Tu już wychodzi cebulka oraz jeszcze nie wykiełkowały ząbki czosnku. Mam nadzieję, że to będzie wszystko pięknie wyglądać i został mi teraz ten ostatni tutaj pomidor do posadzenia. Ta rozsada jest naprawdę imponująca. Widać, że pomidory widocznie lubią być podlewane gnojóweczką bananową. Co robimy? Usuwamy te liścienie, które są już roślinie niepotrzebne, starając się tak to wyszczypać, żeby nie uszkodzić tego meszku, który pokrywa pięknie łodyżkę. Te liście też są niepotrzebne, więc je usuwam. Nie robię tego, nie łamię tych liści, dlatego że jak złamię liść, to on będzie się ciągnął, aż się oderwie właśnie z tą skórką otulającą łodygę. Na razie tyle. Potem po kilku dniach, jak już ten pomidorek tutaj się dobrze poczuje, to zastanowię się, które jeszcze niepotrzebne gałązki oberwać, tak żeby nie tracił energii niepotrzebnie na gałązki, które nie będą miały owoców. Aha, no tak. Pierwsze co powinnam zrobić, to oczywiście na razie go może położę delikatnie. Rozsunąć ściółkę. No i teraz centralnie trzeba tutaj oczywiście wykopać dołek. O, to jest właśnie to. Piękna ziemia, mokra.
Więc ta ściółka fajnie trzyma wilgoć. I sadzimy pomidorka. Od razu będziemy też dawać pomidorowi podporę. Zwłaszcza dzisiaj jest, był bardzo silny wiatr, więc trzeba się było troszeczkę namęczyć z tym sadzeniem, z wiatrem w zasadzie, bo sadzenie nie jest męczące przecież. I wbijamy patyk, kołek w takiej odległości, żeby to było dosyć blisko od pomidora, ale żeby nie wbijać zbyt blisko, żeby nie uszkodzić korzonków. Czyli na odległość troszeczkę większą, aniżeli była ta doniczka, w której rosła rozsada. Tu od razu wbijam te patyki większe, bo ten pomidor na pewno będzie większy. No i trzeba go teraz podwiązać. I tu jest ważna rzecz, że chyba popełniłam błąd, wybierając właśnie taki sznureczek barwiony do przyczepienia pomidora do patyka. Nie wiem, to jest farbowane, więc na pewno któregoś dnia wymienię te wszystkie podwiązki, podwiązania. I teraz jak właśnie przywiązuję do palika pomidora, to staram się zrobić to tak, żeby on miał tutaj jakąś możliwość ruchu, żeby nie był zbyt mocno też przyciągnięty do palika. I drugą wyżej. I też ważne, żeby to podwiązanie było na tej grubej, głównej, jak to nazwać? Łodydze właśnie. Łodydze, dobrze. Czyli on zachowuje swój pion, ale ma ochronę przed wiatrem. No i to był pomidor faworyt. Nie, czy wysoki to był? Muszę sprawdzić, dlatego wysoki. Ponieważ każdy pomidor ma swoją, yy, ma swój taki, takie coś z nazwą. I to jest pomidor wysoki. Więc tu przy paliku mam oznaczenie, jaki to jest pomidor. Dobrze, no i teraz to naturalnie trzeba podlać.
Za chwilkę też dosunę ściółkę, ale zanim to zrobię, to jeszcze tutaj posadzę dla towarzystwa bazylię, też z własnej rozsady. Zawsze mnie to dziwiło, po co ludzie sadzą swoje, sieją swoje nasiona, skoro można je kupić. No ale teraz już się nie dziwię. Teraz już sama to robię, nie kupuję żadnych ziół. Ta bazylia, nawet tak jak się rusza, już pięknie pachnie. Potem jeszcze mogę dosadzić tutaj sałatę na przykład. Bazylia może sobie być tutaj w tym miejscu, nie za blisko pomidorka, żeby jedna i druga roślinka miała przestrzeń. No i tu jeszcze można z drugiej strony posadzić bazylię. Bazylia z pomidorkiem się lubią, także na talerzu. No i teraz delikatnie to podlewamy. Jeżeli trzeba, to ustabilizujemy taką małą sadzoneczkę. Bardzo mi się podobają te własne bazylie. Dobrze. No i teraz w każdej grządce trzeba przywrócić ściółkę. I ja to właśnie zaraz będę, będę robić w każdej grządce. W tych wolnych po, polach jeszcze posadzę może kopry włoskie. Jeszcze zobaczę, co tam mam w rozsadzie, może sałatę. Dzisiaj też posadziłam rozsadę pomidora karłowego. To chodźmy tę rozsadę jeszcze pokażę. Nigdy wcześniej nie mieliśmy na działce tyle pomidorów, co teraz. Tutaj mamy jedenaście, dwanaście będzie krzaczków pomidorów karłowych. Pomidorek karłowy, jeżeli chodzi o pole, to przeznaczyłam trzy pomidorki na takie pole. To powinno wystarczyć. Jeżeli okaże się, że te pomidory nie będą karłowe, tylko nagle bardzo mocno wyrosną, no to będę się martwić tym później. Niektóre mają już kwiatki. Teraz tutaj tym wszystkim pomidorkom również dosadzę bazylię i to się zaściółkuje. I dzisiaj był taki fajny dzień, jak zresztą każdy inny na działce. Potem jeszcze przejdę, obejrzę wszystkie grządki. Dzisiaj był wielki wiatr, więc te rośliny, o zobaczcie, kopry włoskie, które wczoraj posadziłam, tak jak wiał wiatr, w tym kierunku się pokładły, jeszcze nie są mocno osadzone w ziemi, więc trzeba będzie dzisiaj właśnie to zrobić. A jutro A jutro zobaczymy, co będziemy sadzić. Pojedziemy do domu, zobaczymy, jak wygląda rozsada i zadecydujemy, co jutro tutaj przyjdzie na grządkę.